Yo, rozwaliłem się tak. Jak szefuncio się rozwaliłem na tym fotelu. Prawie jeszcze nogi bym wywalił na biurko, bo taki się czuję dokokszony. Co prawda jeszcze tylko parę dni, bo przedmiot mojego poczucia niesamowitości będę musiał odesłać. A mowa tutaj o tym cudzie, o tym białym cudzie, który odpowiada za generowanie grafiki na tym kompie. I chciałem tą kartę porównać, nie wiem, w przemyśle kosmicznym do jakiegoś Starshipa, czy też może w przemyśle motoryzacyjnym do Bugatti albo jakiejś Pagani Huayry. Ale powiem Wam szczerze, to będzie tylko Lambo i może jakiś Sojuz. Nie no, może Sojuz nie, może jak te nowe rakiety z misji Artemis. Ale powiem Wam tak, dlaczego nie jest to Pagani Huayra? Dlaczego to nie jest Starship? O tym przekonamy się w dzisiejszej recenzji. Zapraszam Was na recenzję karty dokokszonej, czy też jak mawia klasyk, do jak autobus do Lichenia, KFA2, czy też Galax na niektórych rynkach, Hall of Fame Edition RTX 4090. Karty naprawdę przekozacko dokokszonej. Ale czy jest to karta od początku do końca absolutnie bezkompromisowa? O tym się przekonamy. Lecimy z tematem. A więc tak, zacznijmy od jakości wykonania. Tutaj zapraszam Was do unboxingu na IT Hardware. Tam co nieco więcej, co nieco, 15 minut gadałem o tym, jak ta karta jest zrobiona i jakie robi na mnie wrażenie po wyjęciu z pudełka, więc jeżeli chodzi o wygląd, to tam zdecydowanie więcej usłyszycie. U mnie wydajność, kultura pracy, no i oczywiście temperatury, cena. Ceny w sumie nie znam, ale się domyślam. Więc to wszystko, co przestrzeń użytkowa nam proponuje, jeżeli chodzi o tą kartę graficzną. Ale szybko o tej jakości wykonania, bo jak nie chce Wam się oglądać unboxingu, no to to jest element najlepszy tej karty graficznej, a przynajmniej najlepszy, jeżeli chodzi o taką kwestię wizualną. Karta jest raz, że przepiękna, dwa, że stworzona z absolutnie premium materiałów.
Kwestia dopasowania, kwestia tego, ile metalu zostało w nią wrzucone, jakie odpromienniki ciepła, jak to wszystko zostało idealnie spasowane i wyprodukowane, no jest absolutnie bezkonkurencyjna. Naprawdę karta totalny top. A widziałem karty absolutnie no, topowe innych konkurencji na rynku, jeżeli chodzi o 4090 i powiem Wam szczerze, no nikt nie ma podjazdu do Hofa. Przynajmniej jeżeli chodzi o kwestię wykonania z zewnątrz, tego co możemy zobaczyć. Bo kwestia wnętrza, wiecie, to już jest zupełnie inna kwestia i ją sobie później poruszymy. Jeżeli chodzi o wydajność, tutaj też uderzę skrótowo, no bo wydajność generalnie, jeżeli byłbym Liptonem albo kimkolwiek, kto dysponuje większą bazą testową kart graficznych w swojej platformie testowej, to mógłbym powiedzieć, mógłbym to jakoś porównać i odnieść do innych modeli. Niestety nie dysponuję taką bazą. Nie mogę się odnieść do innych modeli, więc będzie to wydajność czysto zawieszona w próżni na moim kompie uzbrojonym w i9 12900K, do tego 64 GB pamięci RAM GDDR5 o taktowaniu 5800 MHz CL36. No i wszystko zasilane przez przepotężną zasiłkę Dark Power 13 od Be Quieta, no, która była tutaj niezbędna, którą sobie sprawiłem, czy też o nią poprosiłem Be Quieta właśnie ze względu na tą bestię. Tą bestię, która ma dwie wtyczki 12 plus 4 pin, dwie wtyczki PCI Express 5.0. No i właśnie, ten zasilacz na starcie oferuje nam jedną taką wtyczkę, ale też dostałem, i tutaj podziękowania dla Sieranta, bo mi podesłał, zarąbistą przejściówkę, którą Be Quiet stworzyło, gdzie dwie dodatkowe wtyczki, które normalnie były czterema wtyczkami ośmiopinowymi, tymi standardowymi starymi, przerobiłem na kolejną, drugą już wtyczkę 600, w teorii 600 watową, 12-pinową, 12 plus 4 pin i dzięki temu mam aż dwie wtyczki, na których widnieje napis 600 watów, co w sumie w teorii powinno zapewnić mi 1200 watów w zasilaczu o mocy 1000 watów. No ale jak Sierant testował, i o tym Wam więcej powiem też w recenzji tego zasilacza, on akurat potrafi oddać grubo ponad 1000 watów, więc w teorii nawet nie wygląda to tak głupio, że 1200 watów z 1 kilowatowego zasilacza. No i był mi taki potężny zasilacz potrzebny, bo w teorii TDP tej karty graficznej to 666 watów. Natomiast wydaje mi się, że jest to bardziej zabieg czysto marketingowy, ale wróćmy do tej wydajności, a do poboru prądu, hałasu i temperatur jeszcze sobie przejdziemy. Wydajność, tak jak mówię, skrótowo, bo nie posiadam jakiejś większej baz kart graficznych, żeby Wam to bezpośrednio porównać, dlatego też powiem, Tak, no absolutnie topowa, jak to na 4090. W każdą grę na ustawieniach ultra w 4K pogramy sobie w 60 klatkach. Często nawet te najwydajniejsze, najbardziej wymagające tytuły jak Cyberpunk bez problemu w 70 klatkach. Wiedźmin po reworku też 70-80 klatek, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj coś jest nie tak z tą grą u mnie na kompie i generalnie u mnie coś jest nie tak z tym nowym wieśkiem, bo ma potężne spadki klatkażu i na pewno nie jest to wina karty graficznej ani mojego setupu, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Tutaj na pewno będę szukał jakiegoś błędu, jeżeli chodzi o platformę testową i ustawienia. Natomiast nadal potężne wyniki, jeżeli chodzi o FPS-y. Taki Assassin's Creed Valhalla w 4K, no to jest 120 klatek, więc framerate w kosmos. Podobnie jeżeli chodzi o Dying Lighta, tutaj też bez problemu okolice 80-90 klatek, a 60 klatek to w Dying Lightie, czy tam 70 nawet, mamy nawet z wykorzystaniem ray tracingu na maksa i to bez włączonego DLSS-a. Więc nawet z ray tracingiem na maksa w Dying Lighta sobie pogramy w tych PC Master Race'owych 60 klatkach. Jeżeli chodzi już o Cyberpunka, nie jest tak różowo, tutaj 40, 45, czasami 50 klatek, więc tutaj nie ma już magicznych 60 klatek. Podobnie w Wiedźminie na ustawieniach RT Ultra, tutaj też nie będziemy mieli 60 klatek, ba nawet 50 za bardzo nie będziemy mieli stabilnych. Więc pod tym względem, no oczywiście ten chip graficzny jeszcze nie pozwala na wykorzystanie w pełni gier i ich możliwości graficznych i wydaje mi się, że jeszcze sobie troszeczkę na taką kartę graficzną poczekam. Ba, może 4090 Ti nam na to pozwoli. Więc jeżeli chodzi o wydajność, bardzo zbliżona na pierwszy rzut oka do innych 4090, natomiast tak jak mówię, nie mam bazy, żeby porównać. Ale przechodzimy do następnego aspektu, który już odbiega, jeżeli chodzi o pewne kwestie innych kart graficznych i to dość znacząco, bo mowa tutaj o kulturze pracy, o temperaturach, no i o poborze energii. Jeżeli chodzi o pobór energii, powiem Wam szczerze, nawet mnie to bardzo nie zaskoczyło, a z drugiej strony też nie zszokowało. 800-850 watów pod maksymalnym obciążeniem całej platformy. Ile sama karta w tym zżera? Nie wiem, nie jestem w stanie niestety tego sprawdzić. To dla Was sprawdzi Sierant, do którego leci ode mnie prosto ta karta graficzna, żeby tam sobie przetestował dokładne pobory prądu samej tylko i wyłącznie karty graficznej, więc pewnie on do Was z takim testem, czy to na IT Hardware, czy na swoim kanale, czy na kanale IT Hardware wpadnie, więc Wtedy jak najbardziej tam zobaczycie, ile sama karta pożera. Natomiast biorąc pod uwagę, że w ilu jakby cała moja platforma z tą kartą graficzną na pokładzie to było około 180-200 watów, no to po odpaleniu wszystkiego na maksa rośnie to o 600 watów. I powiem Wam szczerze, no nie jest to, jeżeli karta sama by generowała 666, a do tego dorzucił swoje procek, który potrafi sporo dorzucić, no to zdecydowanie bylibyśmy powyżej tego 1000, więc karta nie dorzuca tych 666 watów. Natomiast wydaje mi się, że w jakichś ekstremalnych scenariuszach, kiedy odpalilibyśmy tutaj przycisk OC, ustawilibyśmy ją na maksa, przetaktowali rdzeń, no to wydaje mi się, że jest w stanie tyle łyknąć. Natomiast ja chciałem to na idlu przetestować, bo zawsze tak staram się testować, wiecie, prosto z pudełka rzeczy. Jeżeli chodzi o podkręcanie, nie testowałem tego. Wydawało mi się to zbędne, bo troszeczkę od takiej karty ok, to jest karta z jednej strony stworzona pod ekstremalne OC dla totalnych entuzjastów, ale ja powiem Wam szczerze, testowałem to z perspektywy takiego dzianego freaka, który ma masę hajsu, żeby przewalić nam super drogą kartę graficzną, droższą w podstawie o jakieś kilkadziesiąt procent i nie ma zamiaru bawić się w żadne OC, więc ja tutaj tego też nie robiłem. Jeżeli chodzi o temperatury, perfekto. Na maksymalnym wygrzewaniu w OCCT, co prawda odczekałem tylko pół godziny, więcej mi się nie chciało, ale zamknąłem obudowę, nie tak jak tutaj. No to karta maksymalnie 70 stopni. Genialny wynik, powiem Wam szczerze, naprawdę genialny. Natomiast tutaj cała seria 4000 całkiem nieźle stoi, jeżeli chodzi o te temperatury, ale ta karta ma średnio 10 stopni mniej niż to, co kiedyś, nie kiedyś, tylko co testowałem w innych modelach serii 4000, więc bardzo dobry wynik. Przy tym kultura pracy też superowa, ponieważ w momencie wygrzewania do tych 70 stopni karta generowała, tutaj macie przebitki z decybelomierza, właściwie z sonometru, nie decybelomierza, tylko z sonometru, no jakieś 41 decybeli. Dużo, niedużo w tym samym czasie. Taki dźwięk tła, gdzie sam komputer z wyłączonymi tutaj wentylatorami od IO, z wentylatorami od karty graficznej i tylko z włączonymi wentylatorami od obudowy, które są bezszelestne, miał 27 dB. Procentowo tego nie należy liczyć, ponieważ jest to skala logarytmiczna. Jest to wyraźnie głośniej, natomiast generalnie absolutnie w takich kwestiach, kiedy gramy, klikamy myszką i tak dalej, no to komputer jest naprawdę bardzo, bardzo cichy. I teraz w tej beczce miodu łyżka dziegciu, ponieważ po odpaleniu Cyberpunka odezwały się niestety cewki.
W karcie tej klasy piszczące cewki to jest rzecz dla mnie nie do pomyślenia. Naprawdę nie do pomyślenia. I z drugiej strony dlatego tą kartę porównuję tutaj do Lambo, a nie do Pagani Huayry. Do Lambo, bo przypomniała mi się, nie wiem, czy kojarzycie takiego youtubera Buddę, on sobie kupił Lambo i generalnie najpierw, tak jak ja w swoim filmie przedstawiającym ten samochód, wygłaszał elaborat zachwytu nad tym samochodem, po czym pod koniec, podobnie jak ja teraz, dorzucił różne mankamenty tego przedrogiego samochodu i ja tak samo dorzucam ten jakże poważny mankament tej karty graficznej. To nie jedyny mankament, więc jeszcze nie regulujcie odbiorników. Piszczące cewki to jest rzecz najbardziej karygodna w tej karcie graficznej. I okej, być może z czasem one przestaną piszczeć, no bo piszcząca cewka to jest coś, co może się wygrzać, powiedzmy, i z czasem przestać wydawać taki irytujący dźwięk. I ona tak naprawdę piszczała mi tylko i wyłącznie w menu Cyberpunka. Ja nie wiem, powiem Wam szczerze, od czego zależy to, że czasami cewki piszczą w jakichś dziwnych sytuacjach pod niemaksymalnym obciążeniem, a w innych pod dużo większym obciążeniem nie piszczą. Nie mam pojęcia. Natomiast ta karta powinna być doprowadzona do perfekcji. Te cewki nie powinny nawet leciutko stęknąć w jakimkolwiek scenariuszu. I to jest dla mnie dość duży minus. Czy skreślające tą kartę? Nie, nadal jeżeli miałbym nieograniczoną ilość kasy, to kupiłbym tą kartę graficzną, ale jest druga rzecz, która też mi się nie podoba. Mamy tu zarąbistą rzecz, ten monitorek. Ten monitorek jest naprawdę genialną sprawą. Cena tej karty jest też podyktowana tym, że dostajemy tu między innymi takie feature'y jak ten ekranik. I po pierwsze, to co miałem zarzut do tej karty już w edycji 3090 Ti Hall of Fame Edition, którą też się zachwycałem, no to micro USB w karcie, która kosztuje tyle kasy, ile to zaraz jeszcze pogadamy. I do tego oczywiście no, to, że bardzo często w aplikacji się nam resetuje ten ekran i trzeba to wyklikać, żeby znowu się odpalił, a nie, że odpala się po prostu na starcie Windowsa. To też tutaj troszeczkę kuleje, więc nie jest to aż taka cudowna, bez skazy beczka miodu, jest ich tutaj troszeczkę. Ale czy jakbym miał nieograniczoną ilość kasy, to kupiłbym tą kartę graficzną? Tak, kupiłbym, bo zarąbiście pasuje do mojego kompa. Naprawdę zarąbiście pasuje do mojego kompa.
Bardzo mi się podoba i jakość wykonania, kultura pracy, to wszystko jest absolutnie na topowym poziomie. Czy te dwie wtyczki 600 W to przerost formy nad treścią? Być może nie. Dzięki temu może mamy lepiej rozłożoną dystrybucję prądem, mniejsze obciążenie na pojedynczej wtyczce i dzięki temu nam to wszystko dłużej podziała, bez jakiegoś topienia się. Tak pół żartem, pół serio. Więc też spoko sprawa. Sama karta naprawdę genialna, ale prawdopodobnie nieziemsko droga. A ile kosztuje, to nie mam zielonego pojęcia, nigdzie tego nie znalazłem i takiej informacji też nie dostałem. Jest to karta turbo nie do dostania niemalże. Widziałem ostatnio, jeden z widzów podesłał mi link do 3090 Ti Hall of Fame Edition, która kosztuje 15 tysięcy złotych. Teraz, nie jakaś aukcja historyczna, teraz kosztuje 15 koła 3090. To ile kosztuje? Nie wiem, pewnie też z 15-20 koła. To nie jest aż tak istotne, ile to kosztuje. Bo tej karty nie kupuje człowiek, który przelicza jakąkolwiek opłacalność na wydajność, czy na to, co uzyskuje. Może na to, co uzyskuje już szybciej. Bo płacąc te 15-20 tysięcy, ktoś, kto wydaje pieniądze od tak, bo chce mieć coś absolutnie topowego, jak wspomniana wcześniej Huayra, czy jakiś SpaceX Starship, cokolwiek, to chce mieć produkt absolutnie idealny. Że wiecie, że on powie każdemu, że ma top of the top. No a tutaj jednak pewnie znajdą się karty z segmentu budżetowego, w których cewki nawet nie stękną. A tutaj jednak im się to zdarza. Co nie zmienia faktu, że karta jest absolutnie zachwycająca, genialna i przede wszystkim stanowi taką dużą wartość kolekcjonerską. Być może jeszcze jacyś overclockerzy ekstremalni mogliby coś więcej powiedzieć o zaletach tej karty. Ja niestety nie jestem w stanie, więc nie będę się na to silił. Mi ona się turbo podoba. Nadal jestem największym gigafanem Hofów, bo to jest karta, która jest niemalże osobną marką. Wydaje mi się, że KFA2 czy Galax nie mam w ogóle, tam mam pudełko, zresztą widzieliście na unboxingu, tam nigdzie w oczy nie wali, jaka firma to stworzyła. Tam w oczy wali Hall of Fame Edition, Hof, Hof. Więc wydaje mi się, że to już jest niemalże taka submarka, wiecie, jak troszeczkę Bugatti. Bugatti należy do Volkswagen Group. A nikt tego nie kojarzy z Passatem. Tylko sobie myśli, Bugatti, to jest to. I to jest takie Bugatti wśród kart graficznych. Nikt tego nie kojarzy z KFA2. To jest Hoff. To jest top of the top. Ja jestem naprawdę podjarany tą kartą, ale w mojej obecnej sytuacji materialnej, bez tych grubych milionów na koncie, nie kupiłbym tej karty. Nie z tymi wadami, które ma w tym momencie, to raz, a dwa, no jednak jest sporo, sporo przepłacona. Ale tak jak mówiłem, no jest to karta, którą troszeczkę nie należy traktować z perspektywy opłacalności. No i to by było na tyle. Dajcie znać, czy kupilibyście kartę graficzną, nie patrząc na jej kwestię opłacalności, tylko kierując się takim czysto serduchem na zasadzie, ależ ona piękna. Dajcie znać, czy ktokolwiek z Was by tak zrobił. Ja tak, ale musiałbym mieć odpowiednie kwoty na koncie. A będąc w jakikolwiek sposób ograniczony finansowo, no to niestety chyba na ten krok się nie zdecyduję, o ile w ogóle tę kartę da się znaleźć. To też jest z takiego kolekcjonerskiego punktu widzenia niesamowity rarytas. Wydaje mi się, że kolekcjonerzy kart graficznych, no to naprawdę każdy z nich chciałby mieć Hofa w swojej kolekcji. Dobra, kończę na dzisiaj, kończę ten elaborat zachwytów nad tą kartą graficzną. Jest nieźle, jest nieźle, ale powiem Wam szczerze, tą legendę, którą w mojej głowie zbudowała 3090 Ti, którą miałem Hall of Fame Edition, troszeczkę, tak nieznacznie, ale zadra się pojawiła na tej legendzie za sprawą tych cewek w tej karcie. Za sprawą cały czas tego mikro USB w tym ekraniku. To są pierdoły, powiecie, ale jednak legenda musi być legendą, chociaż pewnie za miesiąc i dwa nadal będę wspominał tą kartę i zachwycał się, jaka to ona nie jest genialna. No, żałuję troszeczkę, tak powiem Wam szczerze, teraz z perspektywy strasznie się rozgadałem, ale już kończę, że na przykład inne firmy, jak MSI czy Asus, nie wypuszczają swoich legendarnych kart graficznych, gdzie Asus miał Poseidona, jak kojarzycie. To była taka karta też z zintegrowanym chłodzeniem wodnym w czasach, kiedy to jeszcze nie było modne. MSI miało swojego Lightning? Tak, Lightning wersję kart graficznych, takie żółte, też genialne. Dlaczego oni tego nie robią? To są takie karty, które są właśnie topkami w swojej klasie. Brakuje takiej konkurencji dla Hofa. Wydaje mi się, że Hoff w tym momencie stoi sam na takiej wyspie kart graficznych absolutnie topowych dla danej marki. Chyba że nie. Chyba że macie jakieś takie modele na myśli, które nie są takie do końca seryjne, a są takie, wiecie, dla absolutnie największych freaków, to dajcie znać. Dobra, ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Dajcie znać, co Wy sądzicie o Hofie. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia w kolejnym filmie, który mam nadzieję już jutro. Do zobaczenia. Cześć.